Cześć, tu Patrycja Promińska z kanału Gram w Gastro. Jeśli prowadzisz restaurację, food truck czy cateringi, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zbliża się ważny termin, dwudziestego luty. To ostatnia szansa na zmianę formy opodatkowania. Może to pozwolić Ci zaoszczędzić sporo pieniędzy. Nie wiesz, jak to zrobić? Spokojnie, zaraz wszystko Ci wyjaśnię. W Polsce mamy trzy główne formy opodatkowania. Każda ma swoje plusy i minusy. Sprawdźmy, która będzie dla Ciebie najlepsza. Po pierwsze, skala podatkowa. Płacisz dwanaście procent podatku do stu dwudziestu tysięcy dochodu i trzydzieści dwa procent podatku od nadwyżki. Możesz tutaj odliczyć koszty, rozliczyć się z małżonkiem, a także skorzystać ze zwolnienia podatkowego do trzydziestu tysięcy złotych. Ale składka zdrowotna wyniesie Cię dziewięć procent od dochodu. Kolejnym jest podatek liniowy, dziewiętnastoprocentowy. To stała stawka dziewiętnaście procent liczona od dochodu. Jest tutaj brak ulg, ale niższa składka zdrowotna, bo cztery przecinek dziewięć procent dochodu. Jest to dobra opcja dla firm z wysokimi przychodami i niskimi kosztami. I ostatnia, ryczałt. Podatek liczysz tutaj od przychodu, bez odliczania kosztów. Stawki są od dwóch do siedemnastu procent w zależności od działalności. W gastronomii najczęściej są to stawki od trzech do ośmiu i pół procent. Składka zdrowotna tutaj zależy tylko i wyłącznie od przychodu. Zobaczmy to na żywo. Weźmy sobie na przykład wymyśloną restaurację Smak Italii. Przychód tej firmy wynosi czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. Koszty tej firmy wynoszą dwieście tysięcy złotych rocznie oczywiście. W związku z czym dochód wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. I teraz na skali podatkowej podatek w tym przypadku wyniósłby nas pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta złotych. Podatek liniowy dziewiętnaście procent z dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych wyniósłby nas czterdzieści siedem tysięcy pięćset złotych, a ryczałt osiem i pół procent z czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych wyniesie trzydzieści osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Wniosek? Dla tej firmy ryczałt jest najtańszy, ale uwaga, nie odliczysz kosztów, które mogą się różnić niż te z poprzedniego roku. Jak zmienić formę opodatkowania? Zmiana jest prosta. Zaloguj się na C E I D G lub idź do urzędu, wypełnij formularz C E I D G jeden lub złóż oświadczenie w Urzędzie Skarbowym. Potwierdź dostarczenie i sprawdź U P O. Pamiętaj, termin to dwudziestego luty. Spóźnisz się?
Rok rozliczasz po staremu. Podsumowując, przeanalizuj przychody i koszty, porównaj formy, skorzystaj sobie z kalkulatorów online, działaj do dwudziestego lutego. A jeżeli masz wątpliwości, skontaktuj się ze swoją księgową, bo to inwestycja, która się zwróci. A jeśli film Ci pomógł, subskrybuj kanał i udostępnij go znajomym z branży. Buziaki, cześć, pa!